Dzień dobry, witam was w kolejnym filmie na kanale. Widzimy się ponownie w GeoGuessrze. Dzisiaj znowu zmierzę się w duelach, w których, jak widzicie, brakuje mi naprawdę bardzo niewiele, żeby awansować do czempiona. Swoją drogą jest to praktycznie ostatnia godzina na to, żeby walczyć w ogóle o ten awans w tym tygodniu. Także jak widzicie, na styk zdążyłem włączyć nagrywanie tego materiału. Ale czy się uda, to przekonamy się wkrótce. Ale zanim do tego przejdziemy, chciałbym tylko prosić o zostawienie łapki w górę, o subskrypcję, o napisanie jakiegoś komentarza, żeby pomóc w zasięgach tego materiału. Możesz napisać komentarz przykładowo, nie wiem, niech będzie duel, duele, duel, coś takiego. Napisz w komentarzu to, żeby podbić statystyki. Również można filmy podbijać, więc z góry za wszystko dziękuję. I cóż, lecimy z tematem, zobaczymy, jak w tych duelach mi dzisiaj pójdzie. Zaczynamy od Imonu z Rosji, także prywiet towarzyszy, jesteśmy no move. Jest to no move i mamy speed limit. Tak, co za drzewka są jakieś owocowe chyba. Jakaś wiosna musiała być ewidentnie. No, ale speed limit, tam są jakieś góry w tle. Nie wiem, czy to nie będzie bardziej West Coast, wiecie? Dobra, damy gdzieś jakieś Wyoming może. A, Kalifornia, dobra, dobra, dobra. To jest ta strefa, gdzie jest tyle pól. Tak, taki region tutaj rolniczy. Rzeczywiście jest coś takiego w Kalifornii. Zapomniałem. Dobra, co to może być? Nie będzie jakaś... Kurde, czekaj. Meksyk jakiś? No bo słońce jest bardziej tu, nie? Jakiś Meksyk by pasował według mnie. No, spróbujmy. Spróbujmy Meksyk, zobaczymy. On jest mocny, widzę, w Meksyku w razie co, więc lipa trochę. Czy Kolumbia? Meksyk, dobrze. Chiapas to było. Nice. Bardzo dobrze. Elegancko. Lecimy dalej. Dobra. Ruch lewostronny mówicie. Dobra, to będzie Bangladesz z tego, co widzę. Bo to jest bengalski język. Chłop dał Indię? To były... Co? Nie było, to nie był wow, Indie bez shitcamu. Ty, to są jakieś nowe zdjęcia w Indiach? Ja nawet nie wiedziałem. O kurde, ty, no to ciekawie. Dobra. No i teraz tak, bo mam dwa pomysły. To może być Nepal, ale to chyba będą Indie znowu. Chyba będą znowu Indie, zobaczmy. Tak, to były Indie północne, ale chłop też pomyślał o Nepalu, nie dziwię się, bo Nepal to mógł być. Rzeczywiście, tylko zdjęcia starsze. Więc to trochę nie pasowało, powinny być chyba świeższe, nie? Chociaż nie wiem w sumie, w którym roku oni te zdjęcia robili, bo to, że były wstawione w tym roku, nie znaczy, że w tym roku były robione, nie? Mogły być robione na przykład, nie wiem, rok temu. No ale dobra, nieważne. Taka droga, jakieś pola, kurde, nie wiem. Jakieś Węgry, Rumunia, nie wiem, coś takiego, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Stany, ojoj, to Stany były. No to słaby początek zdecydowanie. Nie zbliżył mnie on do awansu, do czempiona. Absolutnie. Ajajajajaj.
No dobra, lecimy jeszcze raz. To tym razem QW z Niemiec, także Guten Abend, bo gram wieczorem, właściwie gram w nocy, no ale dobra, powiedzmy Guten Abend. I teraz tak, zaczynamy od... RPA to nie będzie. Ty, jakaś Australia? No, bo Argentyna. Ale Argentyna mi to nie wygląda. Nie wiem, damy Australię, ale nie wiem. Tak szczerze. Tak, to była Australia Północna, dobrze. Gitara. Bardzo ładnie. Lecimy dalej w takim razie. Co to może być? Jakieś Filipiny? Indonezja? Coś takiego, nie? Mi się wydaje. Dobra, damy Filipiny. Zobaczymy. Gościa. Na co on da? Da Amerykę Południową. Kolumbię. Okej, to może być Kolumbia. Myśli nad Azją. Dał Tajlandię, dobra. I to była Indonezja. Okej. To była Indonezja, spoko. Lecimy dalej. I teraz co? Kenia to czasem nie będzie? Chyba będzie Kenia, tak mi się wydaje. Zobaczmy, o czym chłop będzie myślał. Chłop jest mocny w Stanach, widzę, więc nie chciałbym Stanów dostać. Chłop da Indię, tak? Mogą to być Indie. To mogą być Indie. Może to być Sri Lanka też. No, uwaga. Tak! Kenia! Dobrze. Ach, dobrze, dobrze. Ładnie. Elegancko. Dobrze, dobrze. Trochę elo zyskaliśmy z powrotem. Nie wystarczy to na wejście do strefy awansu, ale lecimy grę numer 3 w takim razie. Nie czekamy, lecimy od razu. Może nam się wylosuje ten sam przeciwnik, to byłoby trochę łatwiej. Gramy ze szłupem jakiś teraz z USA. 1200, chłop ma dobrego streaka, więc łatwo nie będzie. Dobra, jesteśmy w Afryce gdzieś. No to jest ciekawe. Taki blur? Nie wiem, dam Kenię, ale nie wiem. Ty, gdzie to, nie wiem, gdzie to jest. Kenia? Tak, Kenia. Okej. No dobra. Lecimy w takim razie dalej. Uwaga. Ruch lewostronny. No dobra. Czyli RPA jakieś, jak rozumiem. No tak, no jakieś RPA. Tu mamy jakieś lasy. Chyba będzie to bardziej trochę północne. Dam gdzieś tu. Tą część. A nie, trochę bardziej pod Lesotho to było, ale dobra. No tam straciliśmy 88 punktów, więc dużo to nie jest. Dobra. Teraz co? Turcja? No jakiś meczet tam był, no to raczej Turcja, nie? Raczej Turcja. Się nie ma co za bardzo zastanawiać. Damy Turcję i do widzenia. Damy gdzieś tu. Dobra. Chłop dał tą część. To było niedaleko Koni. Okej, spoko. Chłop był niestety bliżej. Fajnie by było być bliżej od niego chociaż raz, bo tak to będzie trochę lipa. No ale dobra. Escuela Colonal, okej, Escuela. To jest Hiszpania, słuchajcie. Taka mocno północna, bym powiedział. Okolice Zaragosy, coś takiego. Te regiony to mi się wydaje, że to są w Hiszpanii. Już tak pod Pirenejami gdzieś. Albo Portugalia może być, no. Nie, to było dobrze. To była Baskonia, tak? Nie, Baskonia to nie była jeszcze. To chyba nie jest Baskonia. To jest ta Nawarra cała, nie? Chociaż może to już podlega pod Baskonię, nie wiem. Dokładnych nazw granic nie kojarzę. Notice. Dobra. Stany jakieś, ta? Widzicie. Zwykłe Stany chyba ta. Raczej po prostu Stany. Damy gdzieś, nie wiem. Tu, w Tennessee na przykład i tyle. Nie wiem dokładnie, gdzie to może być. Nie mam pojęcia. Teksas to może być coś takiego. No i to był Teksas, no popatrz, no. To był Teksas, <laughs> czyli myśl miałem dobrą potem. Okej. Czarne auto. Co to, Peru? Chyba ta. No bo co innego, nie? To jest chyba Peru. Zobaczymy. Tak, to było Peru. Bardziej na północ, ale byłem bliżej, to najważniejsze. 1100 HP chłop stracił. Mamy praktycznie tyle samo. Więc jest walka wyrównana. Dobra, mamy po niemiecku. Württembergische. Dobra, Württembergia to jest tu. Ta prowincja w Niemczech. Z tego co pamiętam. Kolej Saarbrücken. O, na Saarbrücken. No to jesteśmy może pod Karlsruhe gdzieś, coś takiego. Coś w tych okolicach. Chłop szuka numeru drogi chyba. Znalazł, ale nie w tym miejscu. A, będziesz miał źle, będziesz miał źle, chłopie, będziesz miał źle. A, kurde, bliżej dał. A! Dobra, to było jeszcze bliżej Saarbrücken. Kurde, mógł zostawić tam pod Hamburgiem, to by trochę więcej punktów zostało. Szkoda. Dobra. Zea? Co to jest? A, Jezu, przepraszam. Jakie Zea? Antofagasta, tak? Dobra, no to tutaj gdzieś jesteśmy. Coś tam Industrial. Na Antofagastę droga, idąca pod takim kątem. To jest ta droga gdzieś. To jest gdzieś ta droga. Damy gdzieś tu i tyle. No, prawdopodobnie. No, byłem kapkę bliżej, to dobrze. Bardzo dobrze. Dobra, lecimy dalej. Okej. To nie... Czekaj, to będzie jakaś Brazylia? Chyba ta. Albo Argentyna, czekaj. Nie wiem, Brazylia chyba jakaś, nie? Czy Argentyna? Brazylia południowa, pod Porto Alegre. Okej, byliśmy bliżej. Chłop stracił trochę HP. No ale dobra, lecimy dalej.
Meksyk? O, wygląda na Meksyk. Dobra, damy gdzieś... Zobaczymy. Jedzie Meksykiem. Chłop dał podobnie do mnie. Okej, był trochę bliżej, dobra. Dobra. Przeszliśmy Meksyk, to jest bardzo ważne. Mogłem dać bardziej na zachód rzeczywiście, ale dałem w miarę bezpiecznie. Okej, ruch prawostronny. O kurde, kurde, nie wiem, ty. Jakiś Ekwador, Kolumbia, coś takiego chyba, nie? No bo w Azji to prawostronny odpada, Azja leci w diabły, Azja nie będzie. No dobra, damy Ekwador, nie wiem, gdzie to może być tak szczerze. Meksyk? Meksyk, o Jezu! Ach. Zasrany Meksyk. A tak blisko było. Tak blisko. No nic, lecimy z grom numer 4 w takim razie. Szkoda, szkoda. Zasrany Meksyk, no. No ale nawet widzę, że dla mnie Meksyk jest słaby, nie? Dobra, lecimy teraz z Feudal Gesserem z Hiszpanii. Zaczynamy od Mongolii. Mamy tam jakieś małe pagórki. To może bardziej w tą stronę gdzieś zobaczymy. Okej. Po prostu w środku praktycznie Mongolii, okej. Nic odkrywczego. Lecimy w takim razie dalej. Traktory zapciasty. Okej. To znamy odpowiedź prawdopodobnie. Chociaż tu masz normalnie kierownicę. No ale dobra, no obstawiam, że to jest Far East. Damy gdzieś tu. O Jezu, nie aż Ułanudę, kurde. Chłop to wiedział, nie? Ja pierdzielę. To jest po mnie. Widać, że twardy zawodnik. Chyba nici z awansu będą. Dobra. Jakaś Iowa. Coś takiego. Zobaczymy. Oddał Nebraskę. To było Kansas, okej. Byłem kapkę bliżej. Byliśmy w Kansas. Dobra. Co to jest? Co to jest? Jakaś Malezja. No te palmy tak malezyjsko, nie? Wajbują. Nawet tą częścią Malezji. Dobra, spróbujmy. Zaryzykuję, najwyżej przerżnę. No te palmy mnie tak kierują, nie? Na borneowską część Malezji. Bo też dał podobnie, dobra. O Jezu, Indonezja to była serio. Dobra. Lecimy dalej. Co to jest? Turcja jakaś? Czekaj. To jest system Leri. Tak, to jest Turcja, dobra. Czy tu może będzie? Nie bardzo. Nie bardzo widzę, żeby coś tu było. Dobra, nie będziemy tutaj się modlić. Może tu bardziej gdzieś damy. Okej. Okej. No dobra.
Pod Gaziantepem byliśmy. Spoko. Wietnam. No ale jaki Wietnam? No i to jest właśnie zagwozdka, nie? Ja Wietnamu kompletnie nie znam, autentycznie. To jest dla mnie taka kula u nogi, nie? Nie wiem. Damy tu w środku i tyle. Nie wiem, nie mam pojęcia, gdzie to może być, w której części Wietnamu. Na południu to było, okej. Spoko, no byłem bliżej, to najważniejsze. Dobra. Okej, słońce daje dosyć mocno. Późna jesień już ewidentnie. Tutaj mi to zajeżdża, tą okolicą. Wiecie? Dobra, spróbujmy. Nie wiem dlaczego. Tak mi coś zajechało, że to tam może być, nie? Ale to może być błąd, absolutnie. Absolutnie się nie zdziwię. Okej, wyspa księcia Edwarda. Ważne, że byłem bliżej. Okej, Nigeria. A gdzie? No nie wiem, dobra, damy gdzieś tu i tyle, i do widzenia, nie? Okej. Okej, dobra, dużo straty nie ma, spoko. Lecimy dalej. <laughs> Dobrze. Fresh from etc. Dobra, jakiś telefon. Taxi Vivaldi. To jest jakaś Rumunia? No tak by wyglądało, nie? No, wygląda na taką Rumunię. Dobra, damy tu gdzieś. Okej, chłop dał podobnie jak ja. No i był kapeczkę bliżej. O, kurde no. Po prostu walił w środek i tyle. No nie dziwię się zresztą. Dobra. Myślę, dobra. Coś tam po niemiecku. Bait Sites. Będzie Austria? Chyba będzie Austria, nie? Albo południowe Niemcy, jakaś Bawaria. Dobra, damy gdzieś tu. Albo dobra, damy... Nie, dobra. Pod Salzburgiem damy. Zobaczymy. Nie wiem, czy to jest Austria, czy Niemcy? Szwajcaria to była? Co? Jezus Maria, jak ja się nie skapnąłem, Boże! Ojoj, nie, to nie zasługuje na awans do czempiona, nie ma szans, ludzie. Jaka Szwajcaria nie odgaduje, to nie. Nie ma opcji. Dobra, ostatnia gierka, gierka numer 5. Z znowu Final Guesser, Boże święty. No, to będzie w dupę chyba, <laughs> coś czuję. To dostaniemy w piernicz i to sowity. Dobra, to jest chyba jakaś Indonezja? No tak by wyglądało, nie? No, damy gdzieś tu. Albo Malezja. Malezja, okej. Dobra. Niechaj będzie. W sumie nie zwróciłem uwagi, chyba jakieś słupy były. No nic. To nie jest mój dzień po prostu. Czasem się tak zdarza. To jest Wietnam. No jaka część to ja nie wiem. Nie, damy tu. Zobaczymy. Może bardziej północna część to będzie. Aha, po prostu po środku. Czyli wtedy jak kliknąłem w sam środek, to miałby teraz praktycznie idealnie, nie? No cóż. Słuchajcie, muszę sobie łyczka wziąć wody. Już napiłem się. Jakie fajne chmury, widzicie? To są te mamatusy czasami, czy jakoś tak one się nazywają? One są burzówki chyba, nie? Znowu Wietnam?
Co ty gadasz? Coś często ten Wietnam się dropi. Dzisiaj nam. No spoko, czemu nie? Akurat to była lokacja w miarę w porządku jak na Wietnam, bo góry w Wietnamie to już się kojarzą z północą, nie? Zdecydowanie. Dobra. Ja of the Zivim... Okej, żyję tutaj. Spoko. To se żyj. To se żyj i se nie przeszkadzaj. Jakaś Chorwacja? Chyba ta, mi się wydaje. A, damy gdzieś tu i tyle. Chłop, daj czarną górę. Ty, może być. Yo! Co za chłop, ty, nie? O Boże. 5K wykręcił. No to nieźle. No ale to było do zrobienia. To akurat nie uznaję tego za coś dziwnego. Bo to było do 5K. Dobra, co mamy tutaj? To jest Argentyna. Raczej. Może tu gdzieś? Na tym skrawku? Zobaczymy. Chyba że Boliwia. Chłop tu stosuje Boliwię. Dobrze, no. Tym razem na moje wyszło. Bardzo dobrze. Kurde, żyje jeszcze. Aaaa! Jeszcze resztkę HP ma. No dobra. Oj. Ocie, panie. Co my tu mamy? Nie wiem, jakaś Słowacja. Coś takiego. Dobra, powinienem być bliżej. Dobra, Rumunia to była. Jest chłop jeszcze żywy. Spoko. Dobra. Nowy Brunszwik, coś takiego. Dobra, klikam w tym obszarze. To może być też Nowa Fundlandia. No to jest ten obszar na 100%. Nie mamy wątpliwości żadnych akurat. Chłop tu. No jest bliżej. A! Dobra, Quebec to był. Spoko. Ja coś czuję, że to przegram, nie? Czuję, że to przegram. Dobra. Japonia. O kurde. No to mamy problem. Znaczy generalnie tak. Ja mam dziki guess, ale ja nie chcę go robić. Ja bym kliknął Okinawę, ale... Nie dam Okinawy. Dobra, damy tu. A to było co? Tutaj jakaś wysepka, ale dobra, chłop przegrał. Okej, nieważne. Przeżyliśmy. To najważniejsze. Dobrze, że nie dałem Okinawy. O, bym nie wygrał z nim jeszcze teraz. No dobra, no rewanż jakiś się udało zrobić na nim. Niestety spadliśmy poniżej 1200. O czempionie możemy zapomnieć. Może za tydzień spróbujemy zrobić jakiś rajd na czempiona. Zobaczymy. Ale dzisiaj to było na tyle, słuchajcie. Jeżeli dotrwałeś do końca, to napisz w komentarzu Okinawa. Będę wiedział, że wtedy obejrzałeś ten film. I cóż, do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!